Witam, tu Lakiernia Borek. Chciałem pokazać, jak będą wyglądały warstwy pomiędzy warstwami od zera, czyli takie klocuszki, do ostatniej, czyli czwartej warstwy, jeśli chodzi o powierzchnię. Czyli zaczynając, jeżeli taki drewniany klocek ogólnie wyszlifujemy i nałożymy jedną warstwę bez podkładu farby, no to powstaje taki efekt. Jest w środku niedomalowany ogólnie za pierwszą warstwą, natomiast jest on trochę szorstki, dosyć szorstki i nie wygląda to na taki finałowy produkt. Po przeszlifowaniu i nałożeniu drugiej warstwy, ja specjalnie pokazuję tutaj te takie niedociągnięcia w drzewie, bo tu nic nie było szpachlowane. Jest to już gładkie, fajne dosyć, tak wygląda, wciąż widać słoje. Natomiast już jest produkt taki dosyć lepszy, bym powiedział, tutaj na krawędziach wygląda tak. Trzecia warstwa, już dużo lepiej, już coraz bardziej zanikają, bym powiedział, słoje. Jest już to bardzo fajnie, taki już dosyć, dosyć dobry produkt. Tu wciąż wszędzie widać słoje, natomiast to było szlifowane przed trzecią warstwą. To jest takie szybkie malowanie generalnie, więc ja tylko chcę pokazać, ile czasami trzeba warstw nałożyć, żeby coś ładnie wyprowadzić, tak? Szczególnie jak ma właśnie takie rzeczy, więc tego typu rzeczy trzeba szpachlować, tu na krawędziach szlifować, żeby to pięknie wyprowadzić. Czasami to jest i 10 warstw do wysokiego połysku. To już jest czwarta warstwa i na tej się zatrzymałem, tylko chciałem pokazać, już bardzo mało widać słojów praktycznie w ogóle. Jakby to tak poszlifować i dać piątą warstwę, to mielibyśmy praktycznie już to, co chcemy, czyli taki doskonały produkt. Ja się zatrzymałem już na piątej warstwie i już coraz bardziej to wszystko jest pozalewane. No na pewno bardziej pozalewane, jeśli chodzi bardziej niż druga warstwa, bo tutaj widać dużą, dużą różnicę generalnie, prawda? Tutaj to wszystko się zapada, a tutaj dopiero wyprowadzamy. Więc generalnie, jeżeli chcemy wysokie połyski lub bardzo wysoką jakość produktu, to naprawdę trzeba się opracować, tych warstw wiele nałożyć, żeby z czegoś takiego, prawda, zrobić po prostu tego typu rzeczy, które widzimy często w sklepach.